Cześć kochani, witam Was na kanale. W tym szalonym tygodniu rozpoczynamy najbardziej szalony tydzień od ostatniego roku, a mianowicie jest to tydzień przeprowadzki. Dzisiaj demontujemy wszystkie zabezpieczenia w domu i będziemy sprzątać salon i kuchnię, ale to dopiero po południu, bo ja dzisiaj z rana jadę do, yy, idę do lodziarni, więc nie wiem, czy uda mi się zalecieć na budowę. Muszę troszeczkę rzeczy zrobić w lodziarni, dosyć czasochłonnych, więc zobaczymy. Ale jeżeli tak, to pojadę jeszcze na budowę, zerknę jak te ściany, czy są akceptowalne i ten sufit, czy to dobrze się pomalowało, bo mąż mówi, że starał się to zrobić mega dokładnie, żeby nie było poprawek, ale to dopiero będzie widać, jak to wszystko przeschnie, czyli dzisiaj. I dzisiaj będziemy już sprzątać salon, sprzątać kuchnię i jak ją tylko przetrę, pierwszą rzeczą, jaką zrobię, to wam ją nagram. Więc na pewno na dniach będziecie mieli kuchnię, choć Azji idziemy dalej. To będzie szalony tydzień. Jutro będziemy opróżniać piwnicę albo pojutrze, bo mamy ją udostępnić. E, ja już zaczynam pakowanie w domu. Wszystkiego w pudła, zabezpieczanie. W piwnicy na szczęście bardzo dużo rzeczy mamy już w kartonach popakowanych, jest tylko wyciągnąć i wynieść. E, niewiele rzeczy jest takich, że trzeba coś tam... Większość jest popakowanych, dziewięćdziesiąt procent piwnicy jest po prostu do wyniesienia, już zapakowana. E, gorzej z domem. Tu już troszkę pakowania będzie. Coś jedzie, przerywamy, zaraz do Was wracam. Więc bardzo się cieszę, że będziecie mi mogli e, towarzyszyć w tej przeprowadzce, jak w ostatniej części mojego życia na okrągło. E, będziemy nagrywać ile się da. Oczywiście nie zawsze, bo czasami będzie sporo innych osób, które niekoniecznie chciałyby być na YouTubie. Nie każdy się pokazuje publicznie gdzieś tam, wiecie, na social mediach. Ale w każdym razie myślę, że większość takich rzeczy będzie nagrane.
Ja już jestem po prostu mega szczęśliwa, że już nastąpił ten dzień. Wiem, że ten tydzień będzie bardzo ciężki, dlatego że Nikola będzie zaledwie stała dwa dni w tej lodziarni. W sumie jeden dzień i pół dnia, a resztę stoję ja. Ale jeżeli o taka będzie pogoda, chociaż już nie pada, to po prostu może zamknę na dwa dni lodziarnię i się na spokojnie przeprowadzę. Zobaczymy, jak wszystko będzie szło. Moja wąchaczka. Jak wszystko to nam będzie leciało. Miejmy nadzieję, że uda się wszystko ze sobą pogodzić. Wieczorem będę pakować, rano będą wywozić. Także tak, tak naprawdę do takich podstawowych rzeczy na tydzień czasu to nam aż tak dużo rzeczy nie jest potrzebne. Większość rzeczy jednak można już pochować i, e, i naszykować po prostu, że później chłopaki tylko wpadną i będą wynosić. Część rzeczy ja na pewno powywożę, praktycznie całą kuchnię sama wywiozę, bo sprzęty, nie sprzęty. Co tam wytropiłaś? Patrzcie, jak stoi. Coś jest. Coś tam jest. Jakaś zwierzyna. A jelonki to się teraz mogą chować, bo mają w czym. Także myślę, że kuchnię to sama wywiozę. Sprzęty, nie sprzęty. Jak tylko sprzątnę kuchnię, automatycznie wszystko wywożę. Oczywiście najpierw ją nagram, bo jeden będzie film ogólnie o kuchni, o systemach i tak dalej, o rozwiązaniach, o tym, jak wygląda, z czego jest zrobiona. A drugi film będzie z jej organizacji, ale to już jak będziemy mieszkać, bo ja muszę sporo rzeczy kupić, więc na pewno mnie czeka wycieczka do Ikei. Ja jeszcze w tym tygodniu muszę pojechać do Ikei, bo jednak zdecydowaliśmy z mężem, że zainwestujemy w ten karnisz, który jest w Ikei, ze względu na to, że jest aluminiowy, jest po prostu porządniejszy. Boję się, że pod ciężarem e, tych zasłoń, tego wszystkiego ci mi w ogóle zasłony przychodzą. Ale to już wam chyba taki haul zbiorczy zrobię ze wszystkiego, bo kupiłam też dywaniki do łazienki i tak dalej. To chyba zrobimy taki jeden haul zakupowy. Ja niewiele rzeczy kupuję na razie do domu, dlatego że e, po prostu mamy inne, pilniejsze wydatki. Chodź, Azji. Ale coś tam też jest kupione, więc e, zobaczymy, jak to będzie. E, I muszę pojechać właśnie po ten karnisz, chyba że mąż zajedzie, jak będzie gdzieś w Lublinie w tamtym regionie. E, I będziemy montować e, ten jednak aluminiowy. Mam obawę, że po prostu na tych plastikowych e, P C V-kach mi po prostu poleci później ten karnisz, bo będzie za duże obciążenie, jednak jest trochę metrów. Chociaż tych zasłon i tych firan, bo będą też i firanki. Jednak kupiłam firanki, mam nadzieję, że nie będą się gniotły niesamowicie, bo nienawidzę prasować firanek. A nie mam streamera do prasowania tak w pionie. Za to firanki prawdopodobnie mają jakieś obciążniki na dole ołowiane, więc O, oby było dobrze. No dobra, ja przyszłam tylko wam powiedzieć dzień dobry, przywitać się z wami, życzyć wam miłego dnia i rozpoczynamy ten szalony tydzień i miłego tygodnia. Mam nadzieję, że w weekend odpoczęliście. My wczoraj z mężem w ogóle, no i miałam już kończyć. A my wczoraj z mężem, słuchajcie, wróciliśmy. Ja już siedziałam wcześniej, tak jak nagrywałam film i się z wami żegnałam. Mąż wrócił o godzinie w pół do dziesiątej chyba. Mówił, że pomalował raz e, biuro, znaczy pomalował kolor na ścianie, ten zielony w biurze. I wchodzi do pokoju, ja siedziałam przy biurku, on wchodzi do pokoju i ma płatki pod oczami. Ja mówię, to ty sobie wziąłeś płatki, a mi nie przyniosłeś? Przyniósł mi płatki, po prostu to była taka ulga. Ja dopiero jak montowałam film, zobaczyłam, że miałam takie sińce pod oczami. Już chyba zmęczenie daje się we znaki. No i przyniósł te płatki i mówi, Boże, jak go nogi bolą. Ja mówię, wiesz co, mnie też nogi bolą. Tak mnie nogi bolą, jakbym naprawdę gdzieś po górach połaziła. A to chyba wszystko od tej drabiny. Ja mówię, wiesz co, to wyciągamy Gareta. I wczoraj Gareta żeśmy aż zajechali. Rozmasowałam mężowi wszystkie zastoje w mięśniach. Mówi, że taka ulga niesamowita. Wyciągnęłam ten żel niebieski z Bingo Spa, e, który jest taki odświeżający, ale i rozluźniający do masaży właśnie. I relaksacyjny. Więc wyciągnęłam też ten żel. Wyciągnęłam Gareta i żeśmy się tak masowali. Nogi, plecy. Ja jeszcze sobie ręce wymasowałam. Ale głównie to mężowi właśnie nogi, łydki i uda, a mi mąż wymasował. A jeszcze stopy. Boże, jak ja wczoraj przyłożyłam do stóp tego Gareta. Ale ulga, mówię wam, wszystkie receptory były pobudzone. O, niesamowite. No dobra. Rozłączamy się. Miłego dzionka. Rozpoczynamy szalony tydzień. No i jesteśmy już na budowie. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Mąż tu rozerwał, ja już się przebrałam, bo mówił, żeby zerwać całkowicie wszystko z okna i obejrzeć dokładnie ścianę. Więc na razie wygląda to tak. Jest pięknie, widzę, pomalowane, ale zaraz odsłonimy i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. I schody całkiem inaczej wyglądają. Były komentarze, że schody powinny być zabudowane, bo prowadzą na strych. Jak ktoś mnie dobrze nie ogląda od początku, to nie wie, o co chodzi z tymi schodami. Ale te osoby, które są od początku na kanale, doskonale wiedzą, dlaczego te schody w tym momencie wyglądają tak i że kiedyś to będzie inaczej. Okej.
No dobra, rozsłaniamy folię, zobaczymy, jak to na ścianach wygląda. Ja już oczywiście przebrana w moje robocze ciuszki.
Say my name until the city burns and the stars fade away and these scars don't hurt. Stay with me until the last man falls. I don't need them anyway. When I'm with you, I have it all. Oh, oh, I'll never let you slip away. Oh, oh, and you don't have to be afraid. I will hold you till the sun comes crashing down.
No i dobra, kochani, wszystko zostało zaakceptowane. Zrywamy folię, ściągamy podłogę, wynosimy wszystko na zewnątrz i zabieramy się za sprzątanie, żeby się przeprowadzać. Także ja mamy godzinę ósmą pięćdziesiąt, już wróciłam z lodziarni. Teraz ogarnę to wszystko. Myślę, że no tata się oferował, że przyjedzie mi pomóc, no ale tutaj na dwie osoby aż takiej roboty nie ma, szkoda sobie, żeby sobie dzień rozwalał. Więc ja szybciutko to ogarnę. Dzisiaj też przyjeżdża do mnie przesyłka z Oceans Apart. Wróciło ponownie do mnie współpraca, więc jutro będziecie mieli film z Oceans Apart. Mega mnie to cieszy, bo bardzo fajne kolekcje powchodziły, chociaż ja ledwo zdążyłam sobie wybrać i wiecie, zamówić, co bym chciała, a dwa dni później weszły fantastyczne, jeszcze nowsze rzeczy. Po prostu widziałam, że u Andziaks one były na kanale, fajne leginsy z bluzami i tak dalej. Ja mam w troszeczkę innych kolorach jeszcze tą troszeczkę starszą kolekcję, ale to nic nie szkodzi, ja i tak się cieszę. Więc, bo to są naprawdę fajne rzeczy. Dobra, zaczynamy, zabieramy się, rozklejamy wszystko. Przy oknach troszeczkę będzie więcej zabawy, bo tak jak widzieliście, odkleiłam jedną warstwę, a na oknach nadal są taśmy, dlatego że ja wszędzie oklejałam to dwuwarstwowo. Najpierw nakładałam taśmę z linią okna, a następnie na tą taśmę nakładałam taśmę z folią, tak żeby odklejając, bo na przykład większość rzeczy była przyklejana, oklejana trzy cztery razy. No i teraz jak odkleiłam pierwszą warstwę i nadal mam czyściutką taśmę dookoła na oknach i teraz na przykład gdyby trzeba było robić jakieś poprawki, to ponownie przyklejam na tą samą taśmę świeżą taśmę z folią nową, więc u nas tak praktycznie wszędzie było. Myśmy oklejali, bo się rozklejały te taśmy i myśmy tak oklejali. W końcu wpadłam na taki pomysł, żeby wiecie, najpierw otaśmować i później do tej taśmy cały czas przyklejać, odklejać. Te taśmy się świetnie e, przyklejają, odklejają, więc było w miarę prosto, ale teraz właśnie, żeby nie poodrywać tego koloru, trzeba nożykiem delikatnie przy tym, Boże, jak to się nazywa to białe dookoła okna, nie silikon, tylko wiecie, o co chodzi. Przy tych gumkach trzeba delikatnie odciąć, żeby ta farba została ładnie właśnie biała i, i była ładnie odcięta. Więc teraz delikatna, staranna robota nożykiem i jedziemy. Odsłaniamy wszystko, sprzątamy i bierzemy się za nagrywanie filmu o kuchni, ale oczywiście najpierw ją posprzątam, a tam jest sprzątania, po prostu mówię Wam. Będzie oddzielny film z kuchni, oddzielny film o sprzętach, bo uważam, że też warto o nich nakręcić. Podam Wam oczywiście ceny i wszystko, więc no ale to już są ceny i ja kupowałam w fajnych rabatach, ale też Wam o tym powiem przy sprzętach, w jaki sposób szukałam sprzętów, czym się kierowałam i tak dalej, i tak dalej. Więc zabieramy się za robotę. Nożyk. Nożyk, nożyk, nożyk.
I'm yours until the end of time. Say my name until the city burns and the stars fade away and these scars don't hurt. Stay with me until the last man falls. I don't need them anyway. When I'm with you, I have it all. Oh, oh, I'll never let you slip away. Oh, oh, and you don't have to be afraid. I will hold you till the sun comes crashing down. I'm yours until the end of time. Yeah. I'm yours. I'm yours, yours.
Say my name, stay with me till the stars fade away and your scars don't.
No i dobra, kochani, skończyłam. Jeszcze zostało mi odkurzanie. Już Was przełączę i Wam pokażę, jak to wszystko wygląda, oczywiście poza kuchnią, w której stoję, e, aby Wam to wszystko pokazać. Już się odwracam i przechodzimy do oglądania. Tu stoimy w kuchni. To jest, są właśnie te ukryte drzwi, o których Wam mówiłam. I o to właśnie chodziło z tą listwą, bo wiecie, te drzwi są jednolitą jakby płaszczyzną. One nie mają żadnych ramek, nic. O tym będzie film w najbliższym czasie. No i teraz chodzi o to, że aby one były właśnie, miały tą funkcję jakby ukrytych tych drzwi, no to bez sensu jest tutaj dawać białą listwę, bo na samych drzwiach listwy dać absolutnie nie wolno, dlatego że drzwi by się nie otwierały. One się otwierają tu na tą stronę na wyspę i one by się po prostu nie otworzyły, bo by listwa zahaczała, a jak zrobimy krótszą, no to będzie dziura granatowa. Więc e, dlatego postanowiłam, że jednak listwę zrobimy granatową, bo wtedy bez sensu było wstawiać tutaj te drzwi w formie ukrytych tak zwanych, jeżeli bym miała za chwilę odznaczyć je właśnie białymi listwami na ścianach, a na drzwiach by ich nie było, więc będzie granatowa. Podłoga jest już cała ogarnięta, e, schody również. Powiem Wam, że śmiem stwierdzić, że jestem mistrzem oklejania. Zobaczcie, jak wyglądają schody, są czyściutkie. Tu jest wszędzie pięknie wszystko zrobione. No i ten schodek niezgody również jest pięknie zrobiony i mamy zakryte to, na czym mi zależało, czyli nie widać kompletnie tego. I tu sobie pójdzie spokojnie listwa, która będzie jednolita płaszczyzna ze schodkiem. Także o to chodziło. Tak to wszystko wygląda. Biorę się teraz za odkurzanie, a po południu po pracy jak przyjdę, to będę, będę sprzątała kuchnię. Tu jeszcze jest część rzeczy do wyniesienia, ale ja głupia byłam, bo wszystkie kartony z salonu położyłam na przedpokój, a wynosimy je, jak wychodzimy drzwiami, to je wynosimy w tą stronę. I ja zamiast poczekać, aż mąż przyjedzie i mi da klucze od tych drzwi, bo tylko on ma, to latałam przez garaż naokoło, oblatywałam budynek i dopiero tam zanosiłam. No ale dobra, wyniosłam. To są kartony, które były w kuchni. Z kuchni już też wszystko pościągane. W kuchni jeszcze muszę dzisiaj zagruntować półeczkę i pomalować moją, o jaką to Wam zobaczycie później. I musi mąż jeszcze pomalować mi g, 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 dookoła okna, glif dookoła okna, bo był już gruntowany, więc tylko tyle. I kuchnię ogólnie ja już dzisiaj zaczynam sprzątać, więc jutro nagrywam kuchnię. Ale Wy jeszcze macie wcześniej film z Oceans Apart. Czekam, aż mi D H L przywiezie paczkę. Dobra, rozłączam się z Wami i widzimy się jeszcze po południu tutaj.
No i moi drodzy, dzień dobiegł już końca. Ja byłam w sklepie w Lidlu, wróciłam w sumie właśnie z budowy, a w sumie to z Azji ze spacerku, z Azji ze spacerku. Mamy dzisiaj jedenaście tysięcy sto siedemdziesiąt dziewięć kroków i godzinę dwudziestą pierwszą dziewięć. E, byłam, byłam e, na budowie. Myślałam, że Wam nagram e, dzisiaj tą kuchnię, ewentualnie jutro rano, ale raczej się nie obrobię. Kochani, po prostu sprzątanie tej kuchni po tych gładziach, pomimo że ona była osłonięta, ale wcześniej też się cały czas kurzyło, coś się robiło, ona nie zawsze była osłonięta. Niestety to jest, wiecie, jak takie zmywanie błota. Makabrycznie się to czyści. E, wyczyściłam w sumie jedną trzecią kuchni, można powiedzieć. Może połowa. Jakoś tak, więc zobaczymy, jak się jutro um, obrobię, bo rano muszę umyć maszynę. Więc e, jak w miarę szybko mi to pójdzie, to oczywiście na pewno pojadę jeszcze na budowę. E, i na budowie właśnie mm, umyję resztę kuchni. Postaram się Wam ją jutro nagrać, ale nic nie obiecuję. E, nie wiem też, czy ukaże się film z Oceans Apart, dlatego że nie mam dla Was kodu, nie dostałam odpowiedzi na maila, jaki kod jest dla Was, ciuchy przyszły, mm, ale nie wiem co dalej. Niby termin jest wyznaczony, ale nie mam żadnego hasełka dla Was, więc zobaczymy, jak ja z tego wybrnę. Będę próbowała jutro cisnąć od rana jakieś maile, żeby, wiecie, jakoś wybrnąć z całej sytuacji, dotrzymać terminów, ewentualnie po prostu publikuję coś bez kodu rabatowego, bo kody to ma wiele dziewczyn różne i na stronie też zawsze jakieś są. Ale dobra, mm, wracając do budowy, powiem Wam, że mm, dzisiaj na budowie po południu mój mąż z tatem um, podpinali ledy, oświetlenie, jest już w łazience oświetlenie to główne um, pozaczepiane, mój tata montował, e, a później robili chyba deszczownicę z mężem i, i jakieś kable przeciągali, więc na pewno też i ledy, które są um, w łazience jako funkcja ozdobna oświetlenia. E, a ja się ogólnie skupiłam właśnie na tej kuchni. I miał mąż jeszcze dzisiaj malować drugi raz zielonym kolorem e, z, u siebie biuro, ale raczej nie zdąży, bo jeszcze się grzebali w tej łazience, a w sumie już jest dwudziesta pierwsza. Ja wyjechałam w pół do, o w pół do wyjechałam, e, nie, wcześniej. O dwudziestej dziesięć wyjechałam z budowy, bo jeszcze musiałam zajechać do Lidla. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Bardzo szybkie i niewielkie zakupy i pewnie ostatni raz się widzimy z tego miejsca.
E, pewnie raczej już w kuchni tej vlogów nagrywać nie będę, ani hauli, ani vlogów. Jest to ostatni haul zakupowy z tej kuchni. E, tak mi się wydaje. Więc e, może rozpoczniemy to, co kupiłam. To woreczki są u nas na wyprzedaży po siedem dziewięćdziesiąt dziewięć e, i jest tutaj czterdzieści woreczków litrowych. Mi się już te woreczki gdzieś pokończyły. Na wyprzedaży też są zozole kwaśne po dwa złote i dziewięć groszy, więc też wzięłam. Z etykietką trafiłam Crunchips Frittata, Mexicana, Mexican Frittata. Nie wiem, co to za smak, niby tortilla, zobaczymy. Wzięłam jedną paczkę, były dwie, ale na drugich była przerwana etykietka i one nie wchodziły, więc je zostawiłam. Oczywiście wzięłam borówki e, i do lodziarni, i do domu. E, I po to, po co pojechałam, to głównie olej, bo nie mam oleju w ogóle w lodziarni, a olej jest mi potrzebny do robienia gofrów. Więc e, już się wykończył, liczyłam, że gdzieś trafię z promocją, niestety nie trafiłam. Z etykietką e, szyneczki wieprzowe, piratki jeszcze trafiłam. dwa dwadzieścia cztery. E, parówki kupiłam jedne, już dawno u nas nie było i nareszcie zaczynają tanieć brzoskwinki. Wzięłam cztery sztuki, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, e, bo już strasznie mi się chce takich owoców, już pomału mi zaczynają brzydnąć e, borówki, bo jem je po prostu na okrągło ostatnio. E, Zrobiłam też dzisiaj małe zakupy w Pepco, bardzo małe, ale pokazałam już mężowi. E, I powiem Wam, że jeszcze muszę pójść to kupić, bo, um, bo za mało tego kupiłam. Ale to wszystko zobaczycie. Zrobię taki haul zbiorczy, jak będę nagrywała, znaczy ogólnie jak się wprowadzimy, zrobię taki haul zbiorczy i Wam pokażę nowe rzeczy, które kupiłam, do, nowe rzeczy do nowego domu. Będzie haul z Pepco, z Allegro, zobaczymy, gdzie jeszcze coś kupię. Ale to już później nazbieram tych rzeczy, bo one pomału schodzą, pokażę Wam i zasłony, i firanki, i tak dalej. Karnisz jednak mąż mówi, że będziemy kupować ten taki najtańszy, najtańszy, bo jest nam on potrzebny po prostu na najbliższe trzy tygodnie, dlatego że już jest zamówiony karnisz elektryczny. Wiecie, same się zasłony będą zasłaniały, czy firanki. Chodzi o to, że ciekawe, czy, zas-, czy, kupili, czy kupił mąż na dwa, czy na jeden. No mam nadzieję, że kupił na dwa. W każdym razie e, karnisz jest zamówiony, przyjdzie dopiero za trzy tygodnie, więc teraz po prostu jedziemy do Leroy i kupujemy te po sześćdziesiąt pięć złotych, bo one były najtańsze e, i fajnie chodziły, więc e, zabieramy mm, się za montaż. Dzisiaj odebrałam już też zasłony i firanki, ale są w aucie. E, no i w czwartek jeszcze muszę mm, na te rolety, mm, wiecie, polować, bo jak nie, to muszę pojechać po prostu w markecie, przepłacić solidnie za te rolety.
I kupić byle jakie, żeby czymś zasłonić okna, bo nikt się nie wyśpi tam. E, jeden chlebek górski pokroiłam i ostatnią rzeczą, jaką zakupiłam, to dziesięć bułek. I to moje całe zakupy. Więc na budowie szał się rozpoczął sprzątania. Dzisiaj nawet mąż jak wszedł i zobaczył już te pościągane kartony, to stwierdził, że już e, poczuł taką radość, e, że to już się ma ku końcowi, pomimo że naprawdę w tym domu jest jeszcze ogrom pracy, bo nie mamy nigdzie oświetlenia, będą zwykłe żarówki na razie wszędzie, prawie wszędzie pozawieszane. E, przed domem po prostu jest istne tornado. Będziemy wieczorami siedzieć i po prostu rozkopywać to wszystko, e, układać. Jest wybojowisko, naprawdę lepiej się nie zbliżać na teren e, obok domu, za domem, bo nogi można połamać. E, także no jeszcze ogrom pracy przed nami. Kotłownia jest do zrobienia, garaż jest do zrobienia, bo materiał jest, tylko trzeba to zrobić. E, biuro mąż musi jeszcze dokończyć. E, no i tak naprawdę takie rzeczy przyziemne typu, nie wiem, listwy zamontować i tak dalej, które najpierw je musimy kupić, więc jest mnóstwo rzeczy jeszcze, które musimy kupić i mnóstwo rzeczy jeszcze. Jestem ciekawa, kiedy mi roleta przyjdzie do kuchni, bo będę miała kolejne okno odsłonięte. O, przeżyję. W każdym razie mm, jest jeszcze mnóstwo rzeczy, które musimy kupić i będziemy już je systematycznie kupować, także pomalutku, pomalutku i do przodu, ale ten tydzień jest naprawdę mega szalony, biorąc pod uwagę, że ja um, też jednak jestem sporo czasu w tej lodziarni, nie, Nikola ma też uczelnię, więc, a też ma w środę urodziny, więc nie chcę ją obarczać lodziarnią, bo wiecie, no chcę ten dzień spędzić po swojemu. I tak, ale na piątek już jest przeprowadzka taka gwarantowana, więc myślę, że już piątek spędzimy, piątkową noc spędzimy w nowym domu, ewentualnie sobota ostatecznie, jakby nie patrzeć. W tym tygodniu się przeprowadzamy, przeprowadzamy. Jutro się postaram opróżnić piwnicę. Dzisiaj mogliśmy to zrobić, ale za późno się zorientowałam, mąż już pojechał busem. Ale dobra, ja się z wami już żegnam. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się cieplutko. Bardzo się cieszę, że trzymacie kciuki za moją przeprowadzkę, że się tak samo nią cieszycie jak i ja. Mm, I e, cieszę się, że wchodzicie tutaj, że jesteście, że podtrzymujecie mnie na duchu, dodajecie otuchy i wiecznie słyszę, dasz radę. Kto da radę, jak nie wy? Dzięki wielkie. Buziaki, pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, do jutra w kolejnym filmie. Pa!